To już trzeci raz, gdy punkt o zezwoleniu na powiększenie powierzchni handlowej w budowanym właśnie wieżowcu Hanza Tower spada z porządku obrad Rady Miasta. Za tym były kluby radnych Platformy Obywatelskiej i SLD, a przeciwni PiS i radna Małgorzata Jacyna-Witt, którzy wprost mówią, że powstanie luksusowej galerii w wieżowcu nie jest dobrym pomysłem. Równie ciekawa jak dyskusja radnych jest dyskusja kupców, którzy nie mogą dojść do porozumienia, czy w Hanzie powinna powstać galeria. Handlowcy z położonej nieopodal budowy Fali są przeciwni, Kupiecka Izba Gospodarcza zmieniła zdanie i teraz jest za.
Fala ma prawo do takiego głosu. My, jako Kupiecka Izba Gospodarcza, mamy stanowisko jedne. Nie przeszkadzamy. Niech to radni w swojej mądrości w tej chwili zadecydują. Mi jako przedsiębiorcy nie wolno nie ufać inwestorowi, który przekonywał mnie na komisji budownictwa, że zrealizuje tą inwestycję zgodnie z projektem, zgodnie z prezentacją, że to będzie inwestycja, że inwestycja będzie w pełni wykonana, czyli te 26 pięter.
A jeszcze kilka miesięcy temu prezes Kupieckiej Izby Gospodarczej w rozmowie z nami twierdził, że to mało prawdopodobne, by luksusowe marki utrzymały się w Szczecinie i prędzej czy później do Hanzy wejdą handlowcy z sieciówkami, takimi jak w Galaxy czy w Kaskadzie. Radni Szczecina, szczególnie ci przeciwni powiększeniu przestrzeni handlowej w ramach wieżowca Hanza Tower, są bardzo zdziwieni woltą niektórych kupców.
Był moment, że kupcy szczecińscy byli przeciwko tej inwestycji. Później pan prezes z Manhattanu powiedział, że jednak ta inwestycja i rozszerzenie tej powierzchni handlowej mu nie przeszkadza. Teraz słyszymy, że jednak kupcom z Fali to przeszkadza. My generalnie, ja przynajmniej jako radny Artur Szałabawka, mówię, ja nie będę głosował za rozszerzeniem powierzchni handlowej w kompleksie Hanza Tower.
Sprawa handlu w Szczecinie jak żaden inny temat w mieście rozgrzewa opinię publiczną. Po problemach na ulicy Jagiellońskiej, po ubiegłorocznej debacie nad rozbudową centrum handlowego Galaxy i po wielomiesięcznej dyskusji na temat ekspansji dyskontów w mieście, radni mają do zgryzienia twardy orzech. Pozwolić inwestorowi na rozwój i postawienie imponującego budynku, ale z galerią handlową, czy nie? Wtedy przyszłość Hanzy zdaje się być niepewna.
Hanza Tower może być rozbudowywana, ale według tego projektu i tego planu, który był wcześniej przyjęty. Natomiast zwiększenie powierzchni handlowej to jest kolejny gwóźdź do zabijania centrum miasta. Nie możemy się na to zgodzić, dlatego że powiększenie powierzchni handlowej o kilka tysięcy metrów, czyli kolejna galeria handlowa, to jest wielkie nieszczęście dla Szczecina.
Trzecie podejście do projektu na następnej sesji Rady Miasta w maju.